Witam Was w drugiej części poradnika do Custom NPC Mod. NPC Mod, tak? Custom NPC Mod. Dobrze. W tamtym odcinku stanąłem na tym, że zmieniłem język gry na polski i wszystko jest już po polsku jakby. Ale to nie jest po polsku, oczywiście. Po co miałoby być? Czyli tego się już nie dowiem. A skończyliśmy na Tactical Variant. Rush, attack, dodge. To są opcje ataku, czyli zakradanie się, atakowanie, poddanie się, uderzenie i uciekanie i różne takie. Ale też przeważnie jest rush. Można dać broń. Ja dam na przykład łuk, strzały. A wam coś za chwilę pokażę takiego ciekawego. Z tym, co wcześniej kliknąłem o tu ma być zbroi tarcza, w sensie tarcza. Tu jeszcze nie było tarczy, tak? Ta tarcza. A nie była. Tutaj były statystyki i opcje pocisku. Różne. I to, co dałem, to się będzie liczyło z tym. Ale najpierw tu są szanse upadnienia, czyli po prostu upuszczenia, czyli na przykład dam jakiś blok tutaj, to będzie jakaś szansa, że ta postać go opuści. Zaawansowane tu nic nie pokażę, tylko frakcje. I teraz patrzcie, jak on będzie strzelał. Powinien strzelać.
No. Powiem wam tak, z taką postacią ciężko by było walczyć. Nie ma jak do niej podejść. Wybucha wszystkich wokół. Cokolwiek zrobię, to zginę. O, nie zginąłem nawet. I no, z taką postacią ciężko było walczyć. Wszystkie itemy spłonęły. To wezmę po prostu jakiś kamień. I teraz... A, no tak, wszystkie przedmioty spłonęły. Bo jak inaczej mogłoby być? Tak, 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 tak. Wszystkie rzeczy są ok. I teraz, jak dam mu do ekwipunku bruk i tym razem zadbam o to, dam Ender Chesta. Włożę tu wszystko, co mam. To teraz zamiast strzelać strzałą, co może będzie widoczne, może nie, będzie strzelał kamieniami. To może niczym się nie różni, ale... Las spłonie. Na tej wersji to będzie porażka. Czy on wysadził Ender Chesta? Nie. No. I teraz pokażę resztę rzeczy. Zostało z tego pięknego majątku. Gdzie on? Tu jest. Czyli inwentarz już jest z głowy. Tu jest exp jeszcze ile ma wypaść, albo tyle, albo tyle. A tutaj czy podnosi automatycznie, czy po prostu są rzeczy w ekwipunku. Zaawansowane.
Tu są już zaawansowane rzeczy. Trader, czyli daje się tu coś wymienić za coś, czy ignoruje obrażenia i coś. Jak się ma nazywać ten market. Follower, daje mu się coś na ilość dni i tyle będzie chodził za nami, albo nieskończoność dni, czy podąża po Soul Sandzie. Tak, Soulstone. A nie, czy da się go zabrać do Soulstone'a i czy jest, i można z nim gadać, albo zresetować do zwykłego poziomu. Dalej. Bank. Czyli po prostu się w niego wchodzi i tam się trzyma rzecz. To tam transporter. To, że daje się go gdzieś i z tego miejsca można przenieść rzeczy do innego miejsca. Mailman. To nawet nie wiem, o co tu chodzi. To jest po prostu listonosz. Companion VIP. Tego chyba kiedyś nie było. Dialogi. Tu się daje dialogi, a to tak nie działa akurat. Te dialogi są głupie. Ta opcja dialogu. Albo żadnej roli. Praca, Bard. Można mu dać jakąś muzykę. Ale nie będę puszczał żadnej muzyki. Beacon, że daje efekty beacona i jakie efekty na ile działają i co dają. Strażnik to strażnik, że co atakuje. Co atakuje. Jakie rzeczy daje, ale to też często się psuje. Jakie rzeczy daje co jaki czas. No i znowu podążacz. Spawner, że daje się jakiegoś innego NPC-ta i przez to można go dać tu, że pojawia tego NPC-ta i czy te NPC-ty umierają, kiedy ten zginie, czy NPC-ty się despawnują, kiedy stracą tego, kogo mam atakować, jak się pojawiają wszystkie, randomowo albo jeden za drugim. Konwersacja to konwersacja z kimś, z jakimś innym SCP, NCP, tak? Tak, tak. Chunk loader to kompletnie nie wiem, puppet.
Nie wiem. Budowniczy. O, to też będę musiał pokazać. Farmer. Albo żadnej pracy. Linie. Ojej. To coś się zapewne pisze. Więc to też nie wejdę. Frakcja jest agresywna, przyjazna albo neutralna i to można odejmować punkty od danej frakcji, jak ta postać zginie, czy broni członków frakcji i czy atakuje wrogie frakcje, czyli inne. To już pokazałem. Dialogi. Jak ma się jakiś dialog, to daje się tu. I wtedy się klika, można dalej iść do konwersacji i tak dalej, co się przydaje bardzo. Muzyka, jaką wydaje, co dzieje się w dzień, znaczy w noc. Linked, oj, tu nic nie można wpisać, więc i sceny jakieś. Teraz globalne, czyli ostatnia rzecz. Banki, czyli te banki, jakie są i można je ulepszać, żeby było tam więcej miejsc. I ile jest na początku, ile jest maksymalnie i w jakim to jest banku. Frakcje to frakcje można dodać, usunąć i w ogóle coś tam pozmieniać. Jaki ma mieć kolor, jakie mają być punkty na początku, jakie frakcje mam atakować od razu, czy chcą atakować potwory i czy mają być schowane frakcje. Dialogi, czyli dialogi to się tutaj dodaje i no. Dialogów nie będę pokazała w tym odcinku. Zadania. Oj, to są questy. Jakieś questy można też zrobić, więc dialogi i zadania to na później, bo to są dialogi, zadania, budowanie i farma to w kolejnym odcinku. Transport to to, co mówiłem. Dane gracze. Mogę to usunąć i teraz wszystko już będzie na nowo. Jakby dialogi, zadania, wszystkie frakcje, minusowe, banki, wszystko. Receptury. Co można robić? Aha. Receptury na jakieś rzeczy z modyfikacji.
I dalej. Natural spawns. Że będzie się pojawiał jakiś NPC normalnie. W sensie normalnie, czyli nie będzie trzeba go pojawiać. I ostatnia rzecz, linked. To też nie wiem, o co chodzi. Linked. Te wszystkie linkety. Niby tak, programowanie to fajna rzecz, ale jednak w sumie, czy to można tak nazwać? Też modyfikacja sama w sobie nie dodaje za dużo rzeczy, ale inna modyfikacja dodaje broń. I jak się ta modyfikacja nazywa? MW. Minecraft Warfare. I na przykład na tej broni można pokazać, jak wytrzymały jest dany przeciwnik. Czyli 75 RD. Ładuję magazynek. Szukam gościa. A w ostatnim odcinku pewnie pokażę te wszystkie przedmioty pozostałe. O, tu jest. I teraz. U. A. W sensie ta broń nie zadaje obrażenia, tylko stworzę losową postać jakąś i dam agresywną, żeby była. Aha, już wiem chyba czemu nawet. A, jednak nie. I teraz zobaczę, czy ten będzie dostawał obrażenia. No jasne, że coś jest nie tak. Coś... Ale nie wiem co.
Jeżeli nie trafił na odcinku, nic kompletnie nie dostał. Żadnych obrażeń. To tym bardziej ta postać by była niedorzeczna. A w grze to już w ogóle. Chyba żeby była niezwykle rzadka i jednak byłby jakiś sposób na jej pokonanie. A więc to tyle, bo to powiedziałem, że w tym odcinku drugim będzie zakończenie tych punktów statystyk. A w kolejnym odcinku skupimy się znowu na poruczniku naszym i będą te ważniejsze rzeczy, chociaż w sumie to nie wiem, czy takie ważniejsze dialog. Większość osób to po prostu sobie daje takie rzeczy do walki. A nawet ja mam taki projekt, może bym nawet go pokazał na odcinku którymś. Robiłem go z kilka miesięcy i wyszedł nawet dobrze. Więc w tym odcinku to będzie na tyle niestety. No bo nie ma już tam nic w głównych ustawieniach. Więc cześć.